Witajcie moi mili w dzisiejszym odcinku samochód z tych bardziej gokartowatych, dlatego z tej okazji wybrałem się poza Szczecin. Nawet tutaj trochę śmierdzi koniem, chociaż nie wiem, śmierdzi to tak brzydko brzmi, a dla niektórych jest to wręcz ładny zapach. Ale po prostu tego samochodu no nie chciałem wam prezentować tylko w mieście czy też na autostradzie. Tutaj w okolicy jest pełno różnych zakrętów. Wprawdzie czuć tutaj non-stop konia, ale w dzisiejszym odcinku absolutnie nie będzie Forda Mustanga, tylko coś z zupełnie innej parafii, zupełnie coś innego. Starsze Hondy Civic wyglądały, można powiedzieć, tak normalnie, poprawnie, czy to z zewnątrz, czy też wewnątrz. Ale gdy Civic ósmej generacji wszedł na rynek i wszedł po prostu do sprzedaży, no to kurczę, jakie to było zaskoczenie. No jak ten samochód wygląda? No przecież właśnie widzicie samochód z dwa tysiące siódmego roku, ma on czternaście lat, a wciąż prezentuje się on mega świeżo. Ale to chyba dlatego, że po prostu gdy wyjeżdżał on z salonu w dwa tysiące siódmym roku, no to wydawał się trochę dziwny, a dziś wydaje się po prostu dzisiejszy. W dzisiejszym filmie Honda Civic w najmocniejszej wersji Type R. No dobra, to zaczynamy. Honda Civic ósmej generacji, ale właściwie jeśli chodzi o Type R, no to jest to trzecia generacja Type R. No we wcześniejszych generacjach jakoś Type R nie występował, od szóstej generacji w górę już tak. Type R osiem F N dwa produkowany był jakoś tak od dwa tysiące szóstego do dwa tysiące dziesiątego roku i co ciekawe, nie występował on w wersji pięciodrzwiowej. Ogólnie jeśli chodzi o takie normalne Civiki ósemki, no to dość rzadko one występują w tej wersji nadwoziowej, ale Type R no były takie dostępne oraz jak też wyszukałem, były nawet w sedanie, ale nie wiem czy na europejski rynek. Wiem, że na Stany szedł Civic S I, czyli po prostu taka jakby, no nie pamiętam właśnie, czy to dwudrzwiowe, czy trzydrzwiowe coupe, ale w każdym razie miało ten sam silnik. No u tych Japończyków to zawsze z tymi rynkami jest różnie. W zależności od rynku były różne wersje nadwozia, różne wersje wyposażenia i tak dalej. W każdym razie tu mamy do czynienia z Type R-em na rynek europejski. No i tak on się prezentuje. No według mnie design tego samochodu jest bardzo fajny, chociaż czytałem też w komentarzach, że wielu osobom on tak średnio pasuje. I to jest mega dziwne, bo ten samochód według mnie wygląda mega fajnie, tym bardziej, że to jest dwa tysiące siódmy rok, no i aż się w głowie nie mieści, Jak on wygląda nowocześnie. Ale wiecie, są gusta i guściki, no ja jestem fanem wyglądu nawet najnowszego Type R. Jest on po prostu inny, dziwny i bardzo dobrze, że Honda tak zaczęła robić swoje samochody. Wprawdzie siódma generacja Type R, ja wiem, że była troszeczkę lżejsza, chyba nawet troszeczkę szybsza, miała ten sam silnik, ale no z-, jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny, no wyglądała troszeczkę inaczej. Akurat siódma generacja Civica była taka trochę, no nie wiem, nie chcę tutaj obrazić. Oczywiście niektórym się ona może podobać, niektórym nie i znowu tutaj są gusta i guściki. W każdym razie w tym przypadku, jeśli chodzi o design, to według mnie jest petarda. Oczywiście z zewnątrz ten samochód no znacznie różni się od takiego normalnego Civica nie Type R. Auto jest oczywiście niższe, ma tutaj lakierowane wszystkie dokładki, inne zderzaki, no i przede wszystkim z przodu już nie ma tutaj tej jakby takiej trzeciej lampy, tak to można ująć. No chodzi mi o tą szklaną blendę pomiędzy reflektorami. No tutaj mamy normalny grill. Oczywiście emblemat Hondy, emblemat Type R, no i taka siateczka. Nie jest ona metalowa, ale plastikowa. Tutaj z dołu, proszę, halogeny. Też zderzak, tutaj trzeba przyznać, tak dość odważnie wystaje do przodu, agresywnie, zadziornie. Tutaj wlot i cały jest on prawdziwy, nie ma tutaj fejków. W najnowszej wersji Civica, jak dobrze pamiętam F K osiem, no trochę fejkowych wlotów z zewnątrz no się znajdzie. Linia boczna, ogólnie można powiedzieć, że jest to jakby forma jednobryłowa, taka klinowata. No nie ma tutaj takiego zaakcentowanego kwadratowego jakby przodu, po prostu jest ona mega opływowa. No i tył, tutaj to się też dzieją cuda. Zderzak za wyjątkiem tego oto, a proszę bardzo, jednak fejkowego wylotu, jest cały polakierowany w kolorze nadwozia. Dwie końcówki wydechów, są one prawdziwe, czy takie półprawdziwe, bo tutaj jest rurka, no i tutaj końcówki są elementem zderzaka, ale z obu stron wylatują tutaj spaliny, także można powiedzieć jest ok. No i u góry, jakie tutaj są wariacje, no tutaj już mamy lampę taką przez całą szerokość. Właściwie oświetlenie jest, wiadomo, tutaj, tutaj, tutaj nie, ale w sumie też dobrze by to wyglądało, jakby tutaj po środku też było jakieś oświetlenie, jakaś taka listwa.
O, jakaś, jakiś golfik czwóreczka w T D I-ku sobie tutaj przyjechał. Jeszcze rzut oka z tej perspektywy. No Honda szybko wygląda. Jeśli chodzi o zawieszenie, no to przód kolumna MacPhersona, z tyłu belka skrętna, ale jak się okazuje, nie wiem jak w Civicu Coupé, tym S I, ale w sedanie no było tutaj zawieszenie inne względem takiego hatchbacka. Tak coś mi się wydaje, że dorwać Civica Type-R w sedanie, no to jest naprawdę ostra rzeźba. Oczywiście mamy też inne hamulce, oponki zimowe już. Rozmiar opon dwieście dwadzieścia pięć na czterdzieści, osiemnastocalowe felgi. No i okej, myślę, że możemy zajrzeć do bagażnika. Tutaj w ogóle mamy dwa okna, taki spoilerek. Widziałem też Type R z taką większą, większą lotką z tyłu. No otwórzmy bagażnik. Klapisko. Proszę bardzo, bagażnik myślę wystarczających rozmiarów. No tutaj takie lekka nieregularność jest po bokach, ale myślę, że jest on jak najbardziej w porządku. Koło zapasowe, proszę bardzo. Fajnie jak w aucie jest koło zapasowe. Ja tam lubię. A też to nie jest do końca takie oczywiste w nowych samochodach. Zajrzyjmy do środka. Klamka, też taka designerska, wygląda jak jakiś grot. No i tutaj w środku, tutaj proszę, jest przycisk w środku. No, dźwięk pełny, nie ma jakiegoś rezonowania czy też echa. Boczek drzwiowy. Tutaj jest on, no raczej twardy. Tutaj również, ale na szczęście w miejscu podłokietnika jest jakaś tkanina. Tutaj również podłokietnik jest nawet miękki, spoko. Takie oto dekory, przyciski. Bardzo ciekawy wygląd głośników. Tutaj w boczku też mamy kieszonkę, no jest ona twardo wykończona. Ale kurczę, to Civic Type-R, no to nie musimy tutaj mieć jakiegoś tam wyściłania tutaj skórą wszystkiego. No i przestrzeń pasażerska z przodu, no bardzo ładnie to wszystko się prezentuje. No szczególnie tutaj te oto takie bordowe dywaniki, to jest taki kolor burgundy jakby. Fotele sportowe, półkubełkowe. Proszę, tutaj mamy otwory, jakbyśmy sobie chcieli jakieś inne pasy zamontować, wyczynowe. Emblemat Type R. Proszę. No zarysowanie jest bardzo wyraźne. No wchodząc do środka zdecydowanie widać, że mamy do czynienia z autem sportowym lub chociaż usportowionym. Ale może jeszcze przed zajęciem miejsca za kierownicą, a wejdę sobie w trzydrzwiowym Civicu Type-R do tyłu. I tutaj jakie zaskoczenie, no zobaczcie, jaki praktyczny tutaj jest jakby no miejsce, schowek taki na jakieś duperele, szpargały, czy nawet bagaże. Zobaczcie, fotel mam wyregulowany pod siebie, mam prawie dwa metry wzrostu, jest on dość gruby.
A ja wciąż tutaj mam nawet tak wystarczającą ilość miejsca. No może na głowę jak tak się wyprostuje, no to jest troszeczkę niżej. Ale jak tak siedzę sobie wyluzowany, to jest naprawdę okej. Jest tutaj miejsca z tyłu bardzo dużo. Z boku mamy również wyściółanie tkaniną. No podłokietnik tutaj jest troszeczkę twardszy, ale są uchwyty na kubki po lewej, jak i po prawej stronie. No i rzut oka jeszcze tutaj z tej perspektywy. No tutaj jest też kosmos. No dobra, wychodzimy. Tutaj właściciel mi powiedział, że podobno ciężko wychodzi się z tego samochodu, ale jak na trzydrzwiówkę, zobaczcie, jak ten fotel jest się w stanie daleko odsunąć. Myślę, że nie ma tragedii. Cyk, zamykamy. To co, siądziemy sobie za kierownicę. Jeszcze zwróćcie uwagę, na dywanikach jest tutaj metalowe logo, nakładki na pedały. O, golfizna sobie wyjeżdża, no nie będziemy tutaj golfa na bezczela tak kamerować. Ładny dźwięk jeden dziewięć T D I, ja lubię. Na wstępie odpalimy sobie samochód, byście widzieli, jak to wszystko tutaj super wygląda. Proszę. I cyk. No ja z przodu mieszczę się tutaj bez żadnego problemu. No mam z trzy palce jeszcze przestrzeni nad głową. Trzy lub cztery. Zależy od fryzury. Pozycja za kierownicą też tutaj jest do znalezienia przez niższą, jak i wyższą osobę bez żadnego problemu. No taka jest perspektywa z oczu kierowcy. No deska rozdzielcza jest specyficzna. W ogóle ja pierniczę, jak te fotele nas trzymają. To jest niesamowite, szczególnie tutaj jak jest siedzisko. No ja jestem grubas chyba, bo tutaj naprawdę ledwo się w nich mieszczę. Ale w sumie do samochodu, który jest stworzony wręcz do szybkiego pokonywania zakrętów, no to pasuje to jak najbardziej. Zobaczcie, tutaj jest prędkościomierz. W ogóle od razu sobie spójrzmy. Tutaj jest taki, taki e, napis rev i tam wyświetlają się takie żółte diody w zależności ile jeszcze mamy obrotów do końca. I V-tec, tutaj też czerwona taka dioda się nam zapala, jak V-tec jest, aktywuje się, znaczy się. Type R, no prędkość. Tutaj ekran multimediów. W ogóle tutaj mamy taką wielką, naprawdę wielką półę. I tutaj kolejne liczniki. Tu w ogóle mamy taką niebieską powłokę, by za bardzo nie odbijały nam się tutaj promienie słoneczne. No obrotomierz. Tutaj szczególnie tak od boku chyba najlepiej widać. Tutaj po boku te dwa wskaźniki są tak zagłębione. Jest obrotomierz. No i tutaj ten panel na środku taki jest wystający i to tak, ja wiem, z dwa i pół do trzech centymetry. Na nim jest ekran komputera pokładowego. Komputer pokładowy obsługuje się tym przyciskiem.
Bardzo prosto. Wszystko jasne, klarowne. Kierownica jest tutaj zmieniona i taka nie występuje w standardowym Type R. Normalnie jest ona okrągła. No tutaj mamy podcięcie, no tak właściciel sobie zamówił kierownicę do swojego samochodu. Bicepsy bardzo wyraźne. Tutaj czerwona linia. Cała jest ona skórzana. Tutaj skóra normalna, po bokach perforowana. I tutaj takie akcenty z szarego plastiku. Znaczy szarego w połysku, polakierowane. Przejdźmy się po desce rozdzielczej. Tutaj też mamy taki jakby chropowaty, taki dekor, no ciekawa faktura. Proszę, wentylacja V S A, to jest kontrola trakcji. Kurczę, chyba kontrola trakcji, no nie odłączałem tego. Proszę bardzo. I tutaj ta strona. No mamy tutaj taki łuk. Po tej stronie mamy panel klimatyzacji. Klimatyzacja, z tego co widzę, jest dwustrefowa, automatyczna. Radio. Tutaj taki oto schowek. No i lewarek zmiany biegów. Też on tutaj został zmieniony. Zobaczcie, jak tutaj biegi cyk, cyk, cyk pięknie wchodzą. Jest on aluminiowy. Jak tak auto trochę postoi, no to jest zimny. Ale te dywaniki naprawdę wyglądają one bardzo fajnie. No tutaj mamy taki jakby schodek. Tunel środkowy, jak widzimy, ręczny jest normalny, analogowy, roletka. No i proszę. Tak to wygląda. Podłokietnik regulowany jest. Nie, nie jest regulowany, ale jest w sumie w optymalnej pozycji. No jest nawet miękki. Zobaczmy jeszcze do schowka. Nie będziemy tutaj właścicielowi aż tak grzebać, ale schowek jest tutaj naprawdę potężny. Wewnątrz jest miękko wykończony, no tylko ta klapka jest twarda, ale miękko opada. Podsufitka jest jasna. Tutaj przyciski od oświetlenia, daszki przeciwsłoneczne z oświetleniem. No i dobra, tak to wszystko tutaj wygląda. Jeszcze zobaczmy, jakie tutaj jest, jakie tutaj są plastiki na desce rozdzielczej. No z dołu jest twardo, tutaj będzie twardo. Tutaj jest miękko, tutaj właściwie jest taka jakby skórzana, czy tam ala skórzana poduszeczka, ale szczerze fotele nas tutaj tak trzymają, że nawet, no nie wiem, noga, żeby dotknęła tutaj tego miejsca, czy też tego, no to jest ciężko. To już naprawdę złośliwie i na siłę byśmy musieli po prostu ją wychylać. Tutaj oczywiście jest twardo, bo jest to plastik, ale polakierowany tak na grafitowo. Tutaj deska rozdzielcza jest miękka.
Tu jest twardo, miękko, miękko, dalej miękko. No radio jest twarde. No nie widziałem jeszcze radia, które byłoby miękko wykończone. I tutaj twardo. No tak normalnie. Normalny hatchback, ale najważniejsze jest to, że ten samochód jest sztywny, a nawet na wertepach nic nam tutaj się nie odzywa. W ogóle wszystko w tym aucie jest rewelacyjnie jakby ze sobą spasowane, zbite, zmontowane. Gasimy i zajrzyjmy sobie jeszcze pod maskę. A kluczyk został w stacyjce. I proszę bardzo, jaki piękny kawał wolnossącego benzynowego silnika. Oczywiście benzynka dwulitrowa, czterocylindrowa, wolnossąca, ale generuje, jak się okazuje, dwieście jeden koni mechanicznych, dwa tysiące siódmy rok, dwieście jeden koni mechanicznych z wolnossaka i sto dziewięćdziesiąt trzy niutonometry. I teraz patrzcie, jest to chyba taki ostatni hot hatch zrobiony w stylu, no nie wiem, starej szkoły jakby. Gdy weźmiemy jakiegoś innego hot hatcha z tych lat, najmocniejszego, no to już praktycznie wszystkie są z silnikami uturbionymi, a tutaj, proszę bardzo, nie. Czy to będzie Renault Megane, czy to będzie Golf G T I. No właśnie, jeśli chodzi o osiągi, wprawdzie Golf G T I też ma dwieście koni mechanicznych z dwulitrowej uturbionej jednostki, ma on dwieście osiemdziesiąt niutonometrów, ale jak się okazuje, jeśli chodzi o prędkość maksymalną, czy też przyspieszenie, no jest wolniejszy. Jest to naprawdę zaskakujące, tym bardziej, że masa takiej Hondy, no tysiąc dwieście sześćdziesiąt kilogramów jakoś, no jest ona lżejsza od Golfa piątki G T I o dwadzieścia kilogramów, także niewiele. A tu proszę, prędkość maksymalna takiej Hondy to dwieście trzydzieści pięć kilometrów na godzinę, zresztą będzie próba autostradowa. Golfa piątki G T I dwieście trzydzieści trzy kilometry na godzinę. Jeśli chodzi o przyspieszenie, sześć przecinek sześć sekundy do setki, a w Golfie piątce G T I sześć przecinek dziewięć. Wiadomo, Golf będzie bardziej elastyczny, jako że ma turbo, ale kurczę, no słyszałem, że te jednostki w Golfach są bardziej wymagające niż w Civicach. No tutaj silnik jest naprawdę solidny. Wybaczcie, że tak porównuję tego Civica do Golfa G T I, ale myślę, że to są tacy no godni rywale. No jeśli chodzi o przyspieszenie, Honda jest troszeczkę szybsza. Prędkość maksymalną też. Jeśli chodzi o czasy na torach, to są one dość wyrównane, zależy od toru. Na jednym torze szybsza będzie Honda, na jednym Golf, ale na takim Nürburgringu, no taka seryjna Honda okrążenie na Nürburgringu pokonała w czasie ośmiu minut i trzydziestu pięciu sekund, a Golf piątka G T I w czasie ośmiu minut i pięćdziesięciu trzech sekund. Jaka różnica, proszę Państwa. No dobra, co? Myślę, że czas się tym autem przejechać. To palimy tego japońskiego rzezimieszka. Proszę bardzo.
No auto brzmi naprawdę bardzo ładnie. No i co? Pierwsze co, jak siadamy tutaj za kierownicę, no zdecydowanie rzuca nam się cała ta deska rozdzielcza w oczy, a właściwie to, że jest ona zupełnie inna niż w każdym innym samochodzie. Po prostu jak wejdziemy do jakiegoś innego hot hatcha, czy tam nie hot hatcha, no po prostu patrząc z perspektywy takiego Civica, będzie w innym aucie mega nudno. No tutaj nudy nie ma. Jest bardzo sztywne zawieszenie. Zobaczcie, jak ja tutaj podskakuję cały. Ale wyjedźmy sobie na równą drogę. No proszę. Wydawałoby się, że już przeciągamy ten samochód, znaczy lecimy po obrotach ostro, no bo cztery pięć tysięcy obrotów. Ale kurczę, dla takiej Hondy takie obroty wcale nie są wysokie. No niech nam się auto odrobinkę zagrzeje. Póki co mogę wam opowiedzieć o przykładowo układzie kierowniczym. No ma tutaj on przełożenie mega sportowe. Każdy najmniejszy ruch kierownicy jest tutaj odczuwalny. Auto bardzo dynamicznie reaguje. I ogólnie no jest to mega kuszące, żeby tym autem po prostu pokonywać bardzo ostro zakręty. Naprawdę bardzo ostro. Troszeczkę przyspieszymy. No auto bardzo kusi nas do zabawy. No takie zakręciki jak tutaj są, no to spokojnie możemy sobie wrzucić tutaj szósty bieg, jechać sobie w trybie luźnego Ryszarda, się w ogóle nie stresować. No tutaj wjechaliśmy w teren zabudowany. Zobaczcie, w ogóle w takim Civicu nie nakręcimy się kierownicą. No kurczę, jak zakręcamy tutaj gdzieś, no nie wiem, kierownicą do połowy, to to jest jakaś rzadkość. Może po mieście, ale nie poza miastem. Chociaż teraz jedziemy w teren, na terenie, po terenie zabudowanym, jakaś wioska. No macie. Dość ciasny zakręt, a kierownica nawet nie skręciła się o połowę. Damy sobie na dwójeczkę. O, że nawet tutaj i Witek nam się nie załącza. Witek. Nie wiem, czy kojarzycie takiego D J Witka na YouTubie. Sporo jest jego utworów. Wix. Bardzo fajny D J. Bardzo go lubię słuchać. Tutaj mamy innego Witeka, który nam też pięknie zagra. Ale to musimy wyjechać z terenu zabudowanego. Dobra, wyjeżdżamy z terenu zabudowanego. Dwójeczka.
I proszę bardzo, prawie do ośmiu i pół tysiąca silnik się zakręcił. No i to jest dopiero życie. Generalnie jak jedziemy tym samochodem tak do trzech tysięcy obrotów, no to nie jest ono, on zbyt elastyczny. Ale kurczę, już powyżej trzech coś zaczyna się dziać. Już można sobie spokojnie podróżować tym autem, proszę. Też jest tutaj wciąż przyspieszenie, ale gdy tak, no tu jest ograniczenie do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Gdy tak zwolnimy, damy na dwójkę i tak pięć tysięcy czterysta obrotów załącza nam się i Witek. No rewelacja, naprawdę. W ogóle pewność tutaj prowadzenia jest fenomenalna. Ten samochód po prostu na krętej drodze czuje się jak jakaś ryba w wodzie. I to nie jak jakiś leszcz czy tam krąp, tylko bardziej okoń. Okonie są dość zwrotne. Też są małe i dynamiczne, zupełnie jak taka Honda. No ale wjedziemy sobie zaraz troszeczkę na autostradę. Kurczę, chciałem tutaj poganiać po zakrętach, no ale na takie zakręty, no to ja musiałbym tutaj jechać no ze sto czterdzieści do sto siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, by się pobawić. Ten samochód jest aż za pewny. No bez problemów. Jakoś nie wyczułem tutaj jakiejś nadsterowności, czy też podsterowności. Nie wiem, ten samochód naprawdę prowadzi się bardzo pewnie. No ja tutaj sobie przyspieszam, nawet nie wchodząc powyżej pięciu i pół tysiąca obrotów, czyli bez V T ku załączonego. Jest ok. Dopiero jak załączymy ten V T E C, jak się załączy, jak powyżej tych pięciu i pół tysiąca obrotów utrzymujemy silnik do ośmiu prawie i pół. No i wtedy auto super ciągnie. W zasadzie, gdy wyjedziemy sobie na tor, czy też chcemy po prostu poszaleć takim samochodem, ostrzej pojeździć, no to będziemy po prostu w takich jakby zakres, w tym zakresie obrotów, no silnik utrzymywać. Naprawdę fajna zabaweczka. No wjedziemy sobie za chwilę na autostradę. Dobra, wjeżdżamy. Kierunek Kołbaskowo-Berlin. Ale wiecie co? Nawet tutaj się troszeczkę tak chwilę zatrzymam. Puszczę tira, by sprawdzić, jak tym samochodem sprawnie jesteśmy się w stanie włączyć na autostradę. Dobra, możemy wjeżdżać. W ogóle jaka tu jest zajebista skrzynia biegów, no to się naprawdę w głowie nie mieści. Kieruneczek.
sto czterdzieści kilometrów na godzinę, ale proszę, przy jakim wspaniałym efekcie dźwiękowym, no jak na czterocylindrówkę, naprawdę super dźwięk, naprawdę super. Ten cały i-VTEC to takie troszeczkę jakby, no nie wiem, jest efekt takiego jakby turbo, które po prostu załącza nam się wyżej i tak bezpośrednio, po prostu jest takie pyk i zmiana po prostu, znaczy nie ma takiego kliknięcia, ale po prostu mijamy pewną partię obrotów i nagle silnik zaczyna inaczej chodzić. Zresztą sami posłuchajcie, nie wiem, czy to będzie słychać. Tak pięć tysięcy czterysta obrotów. I za chwilę. O! No i od razu auto inaczej idzie. Ale dobra, dałem sobie szósty bieg, bo tym samochodem też spokojnie można, e, jeździć sobie jako daily. No tutaj właściciel tej Hondy śmiga sobie normalnie, codziennie tym autem bez żadnego problemu. Fakt faktem, jest ono troszeczkę sztywne. No wydech jest tutaj też trochę dziabnięty, także jest głośniej. Ale fejtonik poszedł. No, ale pełna kulturka, no świetna jest tutaj jakość wykonania, muszę przyznać. I bardzo fajnie się z tego wszystkiego tutaj korzysta. No układ kierowniczy mam na myśli, czy też skrzynię biegów, pedały, sprzęgło, nawet skok pedałów nie jest taki duży, muszę przyznać. Auto solidnie, bardzo fajnie wykonane, wręcz takie nawet bym powiedział przytulne. No jeśli chodzi o takie aspekty jak, no nie wiem, jak użytkujemy auto na daily. O, zużycie paliwa przykładowo. Właściciel tutaj przed testem specjalnie jeździł tak przepisowo, normalnie ze wszystkimi, cykl mieszany. Średnie zużycie paliwa, jakie tutaj miał, to dziewięć przecinek dwa litra. Spoko. Wiadomo, jeżdżąc tym samochodem ostro, zużycie paliwa wyniesie tutaj nawet ponad piętnaście litrów, ale jadąc spokojnie, dziś rano jak odebrałem ten samochód, jechałem sobie spokojnie, no to schodziłem tutaj nawet do wartości rzędu sześć dwa, sześć cztery litra. No i dobra, taka to jest maszyna. No bardzo mi się dzisiaj podobała jazda tym samochodem. W ogóle mi się ten samochód nawet wizualnie podoba. Wewnątrz również. Wszystko tu wygląda bardzo nowocześnie. No przyjrzeliśmy się temu samochodzikowi, przejechaliśmy się. No ciekawy jestem, jak on wam się podoba. W tym odcinku to by było na tyle. Ja zmierzam jeszcze na przejście graniczne w Kołbaskowie. No i zobaczymy sobie, jaka tutaj wyjdzie nam prędkość maksymalna. Trzymajcie się, na razie.